Dobra, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Słuchajcie, postanowiliśmy troszeczkę tak z niespodzianki zagrać w Amonga. Niestety nie wiem czemu, ale jest taka godzina, że mało osób w ogóle ma możliwość gry w tej chwili, więc gramy sobie w czwóreczkę. Oni nie wiedzą jeszcze, że no, nagrywam, także dowiedzą się może dopiero z odcinka, zobaczymy. Może wcześniej im powiem, zobaczymy jeszcze, jak to będzie. O, okej. Zrobiłem sobie, czy coś tu jeszcze mam? Nie. Mam w ofisie. I spróbujmy, jak grzeczny crewmate rozwiązać zagadkę. Okej. Office, admin, storage. Jednej osoby mi brakuje. Ta przyszła do mnie. Weaponsy. Aha. Aha. To, żem się nasprawdzał. No cóż. Trochę słabo. Trochę słabo to wyszło. Okej, Flix Light, no ale ja tu nic nie pomogę. W sumie zginąłem jako pierwszy. A oni nie wiem, czy znajdą moje ciało, bo Basia chyba nie jest osobą, która chętnie chodzi do admina. Nie wiem, czy ona w ogóle umie się obsługiwać adminem. Okej, w komunikacji. Co my tu mamy w komunikacji? Download. Okej. I w zasadzie za chwilę będę miał wszystkie zadania skończone. Jeszcze tylko tyk, tyk. Boże, co to za labirynt. Dobra, mamy to. I ja w zasadzie... No, Piotrek, zejdź niżej, zejdź niżej, Piotrek. Cyk. Aj. O, co ona bardzo wolno zabijała.
Byłam na Halo?
Halo.
Kto gdzie co był? Coś przerywa.
Ja chyba wiem, kto to.
Halo? Magdalena, Magdalena.
Ja byłam na kamerkach. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać.
Przerywa trochę i tak średnio słychać.
No.
Ja w sumie myślę, że to jest self-report.
Nie.
<laughs> A ja wiem, jestem
Ja chyba wiem, kto to.
Ogólnie to widziałam Piotrka, że był w kafeterii niedawno.
prawie przekonana, bo... A ja nie widziałam, żeby robił zadanie na samym początku, a było tam zadanie, a tam chyba wszyscy.
Nie, nie było.
Oczywiście, że nie było. Co ty, Basia, gadasz?
Nie było, bo Gremlin też tego nie robił.
Więc ja... No ale jestem bardziej skłonna, że to jest self-report.
No i przegrała. Basia, przegrałaś grę.
Bo w Electricalu też w pewnym momencie zastanawiałam się, czy chcesz mnie gonić, bo zacząłeś w moim kierunku biec, a potem się rozmyśliłeś.
Ale zawsze graliście.
Basia.
To był podejrzany.
To Magda.
Zobaczysz sobie w odcinku, co żeś ty uczyniła.
Wiedziałam, że to Magda, bo ona prawie zawsze jest.
O proszę. Jestem crewmate'em. Ręce straszliwie. Mam dziki movement.
Dzień dobry.
Witam.
Zgłosił. A, dobra.
Przy lawie. Nikogo nie widziałem.
W której stronie?
No, moment.
Dobra. Biegłem na witalce z weaponsów i zobaczyłem przy lawie ciało.
Po której stronie jest lawa?
Jak są witalcy, to jak masz te drzwi, to tuż przy nich.
Przepraszam, ale ja tej mapy całkowicie praktycznie nie znam, więc bardziej prawa strona, dół, góra.
To tylko ty nie wiesz.
Prawa dolna.
Dobra. No to mnie tam nawet nie było w tej części. Byłam na lewej dolnej.
A ja byłem przed adminem.
Przy adminie byłeś?
Mhm.
I co, nie widziałeś nikogo?
Nie. Widziałem jakieś kolory wychodzące z wiesz czego. Z chyba weaponsów.
Dobra, dla mnie to jest dziwne, bo byłeś bardzo blisko ciała i to... Więc ja zagłosuję na ciebie.
Bo jak szedłem, to ty zgłosiłeś.
No przecież nie mogłeś mnie nawet widzieć. Chłopie.
No nie widziałem się.
Dobra, easy.
Ale
To było proste. Dobra, moi drodzy, jeżeli chcielibyście więcej Amonga, będzie na pewno na live'ach, do których, tak jak mówiłem, będziemy wracać. No i co? Dzięki za dziś, pamiętajcie o łapkach, subikach. Dzięki, trzymajcie się, cześć!
Pa, pa!